Cześć, siemaneczko, witajcie, ja jestem Fabian, dzisiaj w kolejnym odcinku nagramy sobie Brawl Stars z głosem. Tak ogólnie brzmi mój głos. Mam lat szesnaście, nazywam się Fabian Najsarek i dzisiaj wbijamy dwudziestą piątą rangę w Edgarze. Plus dziewięć tysięcy pucharków. Ogólnie to jest moje drugie konto, Róża Bang Bang. Moje pierwsze konto to jest Equax. Tak się właśnie prezentuje, dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści siedem. Wracam Shelly do puszowania. Wczoraj właśnie na solo grałem cały czas Shelly osiemset siedemdziesiąt siedem, bo miałem osiemset trzydzieści dwa, sobie pomyślałem, kurczę, może trochę powbiję pucharków i tak patrzę, osiemset pięćdziesiąt, no, no, no jak już jestem na osiemset pięćdziesiąt, to może wbiję dziewięćset. I jak widać, mam osiemset siedemdziesiąt siedem pucharków. Dzisiaj wracam do puszowania Shelly, to będzie poza nagrywaniem, bo czasami yy, no wiecie tam, dobra, nieważne. I dzisiaj właśnie tyle mam postaci na moim głównym koncie Equax sześćdziesiąt dwa na osiemdziesiąt dwa. Brakuje mi jeszcze równych dwudziestu postaci do maksymalnej i no na tym koncie też mam dwudziestą trzecią rangę w Edgarze, ale nie planuję wbić w nim, y, piętna-, y, dwudziestej piątej rangi, bo mam w nim dziewiątą moc. A na tamtym koncie, jak widzieliście, mam dziewiętnaście tysięcy monet. Ostatnio wbiłem właśnie kiedyś dwudziestą piątą rangę w Mortisie. Y, Spytaliście się, spytacie się na przykład, y, jak ty to robisz? No solo, duo, Mortis, nic więcej, bo jak ja mam dwudziestą czwartą na przykład rangę w kimś, załóżmy w Colcie, nie? No to nie gram w piłkę czy w trzy na trzy, bo niezbyt umiem grać w trzy na trzy na takiej wysokiej randze, więc gram sobie na solo lub duo, bo tyle mi wystarczy. Mm, potem wbiłem właśnie w, mm, y, w, w Maisie, <clears throat> w Maisie dwudziestą piątą rangę, też na solo duo. Y, w Serge'u wbiłem dwudziestą szóstą, chciałem wbić dwudziestą siódmą, ale coś mi nie pykło. I jak widać mamy tutaj Charlie, moją nową postać, i Clancy, która niedawno doszła, jakiś miesiąc temu. I właśnie kiedyś chciałem planować wbić <clears throat> w bazie dwudziestą piątą rangę, ale jak na razie jest dwudziesta druga i tyle wystarczy. No to konto nie jest takie słabe, ale dwudziesta dziewiąta ranga moja najwyższa. sześć pucharków mi ostatnio brakło, brakło do trzydziestej rangi w Shelly, bym miał największą, najwyższą moją w życiu rangę. Nie? No dobra. Y, Potem wam co nieco opowiem o, y, moim koncie, tym głównym. Przechodzimy teraz do mojego drugiego konta, Róża Bang Bang. Tak właśnie się nazwałem, mówiłem wam wcześniej. Jest sezon dwudziesty dziewiąty, za trzynaście dni się kończy, a ja jestem tutaj na trzydziestym siódmym poziomie, <clears throat> a na tamtym koncie jestem na trzydziestym ósmym, trzydziestym dziewiątym. Jak widać mamy tutaj szybki Edgar, Orochi Edgar, Kos Edgar. Ja sobie wybieram, e, Orochi Edgar i gramy w nim, gramy nim na solo.
Tak, wbijamy w nim dwudziestą piątą rangę, widzowie. Let's go. Jeżeli mnie będziecie oglądać, no to pamiętajcie <clears throat> o zasubskrybowaniu tego kanału, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś miły komentarz na temat Brawl Stars, czy coś takiego, nie? I my lecimy, nie przedłużamy.
Back on the grind. Uh, back on the grind.
Dobra, tu mamy jakiegoś... Dobra, las, lamusa. O!
Wow, hardcore.
Bym zginął. Ale jak widać, nie jestem takim noobem. Dobra, kurde. Dobra, Edgar i Daryl. Czekaj, czekaj. Dobra, Daryl, Daryl ginie. Let's go. Zabieramy to. cztery minuty filmu trwa, ja pierdzielę. Ja się jaram, bo to pierwszy film z głosem. Pierwszy film z głosem, dobra. Szóstka jest, sześć postaci. Boże, pozostałych zadymiarzy, co ja mówię. Mamy już hiperdoładowanie, także możemy sobie yy, trochę pochodzić. <clears throat>
This is so lame.
Edgar ma dwa cuby, ja mam cztery. Takiego tu też. Dobra, Dynamike zrobił kita. Let's go.
Great, now everyone hates me.
Dobra. O!
This is so unfair.
Melody, nieładnie.
This is so unfair.
Dobra, dobra, dobra. Bum, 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 bum. Dobra, giniesz. Ach. Czekaj, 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 czekaj. Ona ma ulta. No właśnie, mi spieprzyła.
Yikes. This is so unfair.
Shit. Ej, no, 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 bitch. Masz. Dobra, mamy to. <clears throat> Plus dziesięć i plus pięć.
YOLO! Woo!
czterdzieści pięć. sto dwa. Aj, dobra. No. <sighs> Co tu jeszcze? No nie wiem, no gramy dalej. Let's go.
This is so lame.
Co ja zrobiłem? No.
Back on the grind.
Mortis, chodź, chodź, chodź. No dobra. Chcę się bawić kimś innym. Ale się pobawię. Mortis, gdzie ty? Szyf. He? Ale trochę les. O kurde, Shelly. Leon. Edgar. Tam jest, dobra.
This is back on the grind.
Mortis. <clears throat> Może cię nie zabiję? Dobra. <clears throat>
Back on the grind.
Leonardo da Vinci ginie.
Back on the grind. Gloom and doom.
Blue June. Dzisiaj może być trochę zabawnie, bo ja sobie tak czasami żartuję z niektórych głosów.
Alone.
O ty kur! Nara! Moje, nie twoje. Nara. No i kurde, zniszczył mi jeszcze hiperdoładowanie, no co za...
Back on the grind. Don't look at
Ja robię no teaming, leszczu. Co? Ja robię no teaming, no teaming. Pamiętajcie, jeżeli gracie na takich teamerach solo, to nie no teaming, zawsze no teaming. Kurde, trzech na jednego, what the fuck, ej.
This is so unfair.
No, no teaming. Ja się nie teamuję, mam was z daleka. No teaming, no teaming. O nie, Spike, dobra, wybity. I teraz tak, boom. O kurde, ma siedem, zapomniałem. Dobra, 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 leż, leż. Leżysz, leżysz. Ajajaj.
So unfair.
Dobra. Zostawię sobie gadżet.
Back on the grind. I believe you can own.
Kurde, prawie leżał, no. Ja pierdzielę, no. Jeszcze Mortisa muszę zajechać.
This is so lame.
I... Mm. Mamy to. Plus dziesięć. I dwudziesta czwarta ranga? Mamy to? Prawie trzy pucharki do dwudziestej czwartej rangi, widzowie. Oj, będzie ciężko trochę.
Can't believe I have to do this.
Plus piętnaście. Plus pięćset i mamy rzecz. dziesięć gemów, klejnoty, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć gemów. Jest jakaś w ogóle oferta do kupienia, załóżmy, za jakieś... Za dwadzieścia dziewięć jest minka, nie wiem, kupować. Zobaczmy tu może. Jaką za trzydzieści pięć. Nie kupię. Dobra, mm, nie chce mi się zbierać klejnotów. To może kupię to. Za dwadzieścia dziewięć. O, to jest przydatne. Yy, ustawimy sobie tą minkę.
Wow, hardcore. Back on the grind.
To na właśnie, gdzie to jest? Tu. Ok, widzowie, dzisiaj będziemy kończyć. Widzimy się w następnym odcinku, bo już mam mm, dziewięć minut trwa film. Więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć.